Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Space Engineers. Popracowałem tutaj trochę poza odcinkiem i przystosowałem tą bazę tak, aby ona była już w pełni produktywna. Zobaczcie, postawiłem tutaj dwa piece łukowe, które są za pomocą sortowników i systemu rur podłączone tutaj do łącznika, który znajduje się na platformie dokującej. Także będziemy mogli tam sobie podjechać bez problemu pojazdem, przypiąć się i te surowce automatycznie będą się dostawały tutaj do piecy łukowych. Sortowniki umieściłem dlatego, że domyślnie chciałbym, aby jeden piec otrzymywał tylko jeden rodzaj surowców. Na razie te piece mam tylko dwa. W późniejszym etapie tutaj tych piecy będzie więcej. Oczywiście piece nie są w stanie też przetapiać każdego rodzaju surowców, bo chyba złota i srebra nie są w stanie przetopić, więc będziemy musieli na którymś tam etapie zbudować rafinerię i w ten sam sposób to podłączyć. Na razie wystarczą mi dwa piece, zbudowałem także dwa assemblery. I teraz zastanawia mnie jedna rzecz. Czy jeżeli na przykład ustawię, aby ten sortownik przepuszczał tylko iron, a ten przepuszczał na przykład tylko kobalt, to czy do tego pieca, jeżeli dostanie się kobalt, to czy ten kobalt nie przedostanie się tędy przez assembler, przez ten assembler i do tego pieca. Jeżeli będzie to w ten sposób działało, no to jest to przeze mnie bardzo niepożądane i te assemblery stąd będę musiał po prostu zdemontować i wymyślić jakieś inne rozwiązanie. Ponieważ nie chciałbym, aby między piecami te surowce się mieszały. To chodzi o to, że na przykład kobalt przetapia się bardzo, bardzo powoli i wszystkie piece w pewnym momencie mogą zostać zawalone kobaltem i kiedy zrobię dostawę żelaza, to to żelazo nie będzie się przetapiać na bieżąco. A tego oczywiście nie chcę, ponieważ żelazo jest surowcem, który jest najwięcej używany, ono się też przetapia szybko. Chciałbym po prostu, aby jeden piec co najmniej na przykład samo żelazo przetapiał. Znacznie poprawiłoby to produktywność i przyspieszyło pracę. Tutaj oczywiście jest ten łącznik. Na razie nic tutaj więcej nie budowałem. I no myślę, że te 6 wiatraków wystarczy na ten moment. Tak jak wspominałem, chciałbym zbudować pojazd kopiący, który byłby w stanie kopać te tutaj kamienie narzutowe.
No i myślę, że to właśnie będzie coś, czym zajmę się w tym odcinku. Niestety pokończyły się już surowce, nie mam żelaza, tu, czy to w tej bazie, czy w tamtej, także muszę coś wydobyć. Tutaj oczywiście mamy kamień żelaza, natomiast nie mam go za bardzo czym wydobyć. Wiecie, nie chce mi się kopać tego wiertarką. Dlatego postanowiłem, że czym prędzej muszę stworzyć jakiś pojazd, który będzie w stanie to zrobić. Dlatego ja sobie wrócę do tamtej bazy, ponieważ w tej bazie no totalnie żadnych surowców nie mam, one są puste, te wszystkie piece. No i w tamtej bazie nowej, co tu się stało, że nie mogę tym jechać? Aha, silnik jest wyłączony, okej. No i teraz mogę jechać. I w tamtej bazie tych surowców jednak trochę się znajduje, ale no żelazo po prostu wykopię sobie z kamienia, tym pojazdem, który tam mamy, ten latający kopacz. Wykopię gdzieś po prostu jakąś dziurę i no w ten sposób żelazo na budowę tego małego pojazdu zdobędę. Zbuduję to za pomocą małych bloków, z tego względu, że po prostu duże są zbyt drogie na ten moment i też te skały, one są bardzo nisko nad ziemią i byłoby ciężko z dużych bloków zrobić pojazd, który by je ścinał w kontrolowany sposób. Także myślę, że pojazd małych bloków jak najbardziej się tutaj sprawdzi. No powydobywam trochę surowców, pokombinuję, zrobię jakiś projekt i widzimy się po chwili. Po krótkiej pracy udało mi się wymyślić coś takiego. Oczywiście ten kopacz już jest w pełni sprawny, chociaż nie wygląda zbyt ciekawie. Później w jakiś fajny sposób może go obuduję, dorobię mu właśnie jakąś taką obudowę, żeby to wszystko lepiej wyglądało. Natomiast w tej chwili on ma być po prostu tani i funkcjonalny. Mamy tu jedną baterię, która zasila całość. Mamy wykrywacz złóż oczywiście, abyśmy wiedzieli, co mamy kopać i gdzie. Mamy dwa wiertła, które zostały umieszczone na dwóch tłokach. Mam nadzieję, że wysokość tych wierteł od podłoża jest wystarczająco duża, aby on nie podkopywał siebie w dół. Ale to sprawdzimy później przy najbliższej okazji. Na dwóch tłokach dlatego, abyśmy po prostu zatrzymali się przed kamieniem w miejscu, uruchomili te tłoki, wiertło, on je sobie fajnie wysunie, zbierze cały kamień, cofniemy i możemy jechać dalej do następnego. Te dwa tłoki chyba to będą za mało, aby calutki kamień od początku do końca przewiercić, ale no zdecydowanie wystarczy na nasze potrzeby. Dałem mu także generator tlenu, aby to wszystko ładnie się połączyło z kokpitem. Głównie to jest główne zastosowanie tego wszystkiego. No i oczywiście kontenery. Trzy duże kontenery, myślę, jak najbardziej wystarczą. Całość podpięta łącznikiem od dołu, abyśmy mogli do tej stacji dokowania tutaj czy tam bez problemu się przyczepić. Oraz z tyłu, gdybyśmy na przykład gdzieś inny system zastosowali, albo na przykład do innego pojazdu, abyśmy mogli bez problemu się dopiąć.
No i to jest wszystko, co tak naprawdę ten pojazd posiada. On oczywiście nic więcej posiadać nie musi. Moglibyśmy dorobić ewentualnie antenę, natomiast ona nie będzie mi tutaj absolutnie potrzebna. Moglibyśmy też dać jakiś system zdalnego sterowania tym ustrojstwem. W sumie to by nie było głupie, moglibyśmy z bazy tym sterować, no ale wtedy oczywiście zwiększyłoby się zużycie energii, trzeba byłoby budować anteny i myślę, że na ten moment nie chcę się w to bawić, ponieważ wiecie, i tak muszę w sumie tym sterować, bez względu na to, czy siedzę w środku, czy też nie. Także weźmiemy sobie ten pojazd i przewieziemy pod tamtą bazę. Teraz problem pojawił się takiej natury, że ja tutaj przyjechałem tym pojazdem, który jest w pełni załadowany elementami potrzebnymi do budowy. I chciałbym też oba te pojazdy mieć w tamtej bazie. Ten latający tutaj na razie może stać, on mi nie jest do niczego potrzebny, skoro mamy to. I zastanawiałem się, czy nie dałoby się ich jakoś podpiąć za pomocą tego tylnego łącznika. I żeby ten pojazd po prostu holować. Myślę, że to nie byłoby głupie i spróbuję coś takiego wykonać. Tutaj bez problemu mógłbym dostawić łącznik. Podjadę tym pojazdem od tyłu i zobaczę, na jakiej wysokości ten łącznik byśmy musieli umieścić. Oczywiście czegoś nie włączyłem, silnika jak zwykle. Dobra. Bo ten łącznik chyba on jest nieco wyżej niż ten generator tlenu w tym pojeździe. I jeżeli podepnę go pod ten generator, to chyba się nie złapiemy, ale zaraz się okaże. Okej. Jakoś tak by to musiało wyglądać. Silnik wyłączmy, żeby nie zużywał nam wodoru. No tak, zdecydowanie za nisko, jeżeli ja tutaj umieszczę łącznik. Zobaczcie, nie podepnął się. Zbyt duża różnica, ja bym musiał go dać w ten sposób. I oczywiście wiecie, ja to zrobię, może nie aż tak krzywo. Zrobię to w ten sposób, ale to jest tylko tymczasowe rozwiązanie. Mi chodzi po prostu o to, aby go podpiąć i przewieźć stąd pod tamtą bazę. No i teraz one się ze sobą jak najbardziej połączą, myślę. Tak. No dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będziemy holować tym pojazdem czy tamtym. Myślę, że lepiej holować cięższym pojazdem lżejszy. Ten ma 17 ton. Ten bodajże będzie cięższy ze względu na to, no 74 tony, bo on jest załadowany wszystkim. Strasznie lekki ten pojazd wyszedł swoją drogą. No i dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Oczywiście lepiej zapiszę grę, ponieważ różne rzeczy się dzieją w takich sytuacjach w Space Engineersach.
Okej. I teraz tak, bo ja nie mam tutaj tego łącznika. Który to jest łącznik? Łącznik, na pewno to będzie łącznik 3, tylko zamiast czego ja go mogę tutaj dać? Zamiast tej baterii, powiedzmy. I przełącznik blokady. O. Siódemka. Tak, zobaczcie. Możemy teraz ten pojazd fajnie sobie wyholować. On trochę ciężko to będzie, bo ja widzę, że mało mocy ten pojazd w tej chwili posiada i się ślizga. Wiecie, koła w tamtym pojeździe teraz nie działają. I on jest ledwo w stanie skręcać. Nie będzie takie łatwe dojechać w ten sposób do bazy. O ile w ogóle możliwe. Może go trochę obniżę. Nie, trzeba go podnieść właśnie. Wiem już, co zrobię. Tam podniosę, a ten obniżę, ponieważ on jest chyba nieco wyższy i przez to niestety nie jestem w stanie nim jechać tak, jak ja bym chciał. Okej. Obniżmy te koła. Moc, ok. Przesunięcie wysokości. W ten sposób. I teraz... No dalej to nie jedzie tak, jak ja bym chciał, żeby to jechało. No jest problem, to chyba się nie uda w taki sposób, jak ja bym chciał. Problem jest taki, że tamten pojazd po prostu... A teraz? No nie. Tamten pojazd, on jest po prostu przez to, że mu się koła nie skręcają w tym momencie. I do tego skończył nam się wodór. A to ciekawe. Dobra. Musimy iść po lód. Ja nie wiem, czy ja tutaj jeszcze lód w tej bazie jakiś posiadam. Generator, generator. Nie wiem, jak ja mam się dostać teraz do tego generatora, ponieważ tędy nigdzie nie mogę. Przez ten kontener nie wyjmę lodu, nawet jeśli mi się uda tam dostać. On nie ma tutaj żadnego łącznika. Trochę słabo, szczerze mówiąc. Nie mam jak się tam dostać. Przez te sortowniki się nie dostanę. Chyba że przez łącznik. Zobaczmy, czy jestem w stanie wyjąć lód przez ten łącznik. Tak. Zostawmy tutaj ze 200 kg lodu w razie co. I tutaj resztę do tego pojazdu wyrzucę.
Łącznik. On powinien sobie ten lód wziąć. Nie wiem, dlaczego tego nie robi. Generator tlenu. Generator tlenu jest włączony. Wszystko jest włączone. Szczerze mówiąc nie wiem, dlaczego on tego lodu nie chce wziąć. Tutaj w tej grze straszne, dziwne rzeczy się dzieją. Zobaczcie, w łączniku. I niestety nie mogę go umieścić do generatora. Ale dlaczego? W tej chwili nawet nie mogę go umieścić do postaci, chyba że ja go... Aha! Wszystko jasne, przecież ten łącznik nie jest z niczym połączony. To był mój głupi błąd. Tak to jest właśnie, jak się podłącza coś w ten sposób. No dobra, i jedziemy. Jakoś chyba uda mi się dowieść ten pojazd w ten sposób. Nie będzie to łatwe i raczej powolne, ale myślę, że damy radę. Jestem ciekawy, czy tamtemu pojazdowi po prostu nie da się w jakiś sposób wyłączyć tych kół, aby one nie stawiały oporu. Mi się wydaje, że one stawiają jakiś opór. Nie jestem pewien. Dajmy może... Jakby to zrobić? Tu mamy OK. Damy mu więcej mocy. Na pewno mu się to przyda. O, od razu lepiej, zobaczcie. No i jedziemy do bazy w takiej sytuacji. Po prostu brakowało mocy. Ja tylko się obawiam, że teraz przy tak dużej mocy kół po prostu ten silnik szybciej będzie zużywał wodór niż go generował, ale widzę, że to się utrzymuje na stałym poziomie w tym momencie, czyli na 13%. Także do bazy dojedziemy, chyba że po prostu lód nam się skończy po drodze. Ale myślę, że aż tak źle nie będzie. No i tam właśnie pod tą bazą od razu co zrobię, to wykopię tą skałkę z żelazem, która znajduje się no tuż przy samej bazie, ten kamień. A następnie pojadę poszukać kolejnych. Oczywiście najbardziej mi zależy w tym momencie na samym żelazie, inne surowce tak średnio mnie interesują na tą chwilę, ponieważ mam ich po prostu pewien zapas i brakuje tylko i wyłącznie żelaza. No i przetestujemy też ten pojazd, zobaczymy, czy on w ogóle się sprawdzi, czy może jest to jeden wielki niewypał, chociaż myślę, że jest to tak prosta konstrukcja, że tu po prostu nie ma za bardzo co zawieść. Ewentualnie te tłoki mogą spowodować jakiś klank i po prostu wszystko się rozpadnie, ale myślę, że na tym etapie ta gra już takich błędów jak kiedyś nie powoduje z tymi tłokami i to wszystko nie jest tak bardzo awaryjne. Okej, żebyśmy nic tutaj nie uderzyli.
Sobie ten pojazd o gdzieś tutaj przeparkuję, żeby on mi nie przeszkadzał. Aha. No tak, <laughs> siłą bezwładności uderzył nam w ten łącznik. Nie powinienem był go rozłączać tak szybko, ale okej, nic się nie stało. Możemy wyłączyć generator, możemy wyłączyć silnik. Chociaż generator, tak na dobrą sprawę, on może chodzić po to... A nie, on nie będzie chodził, jeżeli silnik jest wyłączony. Chodziło o to, żeby naładować silnik wodorem, ale dobra. Wszystko jest powyłączane, co trzeba. Chciałbym teraz tylko zmienić moc kół z powrotem na mniejszą, ponieważ ta tutaj to jest przesada. Tam było 15%, a teraz 25%. Nieco więcej mocy mu nie zaszkodzi. O, ten tutaj za to bardzo żwawy i musimy właśnie ustawić sobie te koła. Ustawmy sobie koła. Musimy przednie koła ustawić tylko na skrętne, a więc te tutaj bodajże powinny być wyłączone. Tak, dobrze trafiłem. Zrobimy sobie grupę z tych kół. Zapisz, pokaż blok w terminalu, wyłącz. No i tak, kąt sterowania. On mógłby być bardziej zwrotny nieco. Mocy damy mu 25%, żeby on aż taki zrywny nie był, ale też żeby pod obciążeniem był w stanie jeździć. Tutaj damy mu, myślę, że 20, może 20%. Nie wiem, jak bardzo on będzie oddziaływał pod obciążeniem tych kontenerów. I przesunięcie wysokości na maksymalną wysokość. Ten pojazd nie musi być tak szybki, nawet lepiej, aby nie był, ponieważ może dojść do katastrofy. No i cóż, zobaczymy. Zapiszemy. A my pracy czas starczy na długo, długo, 19 godzin, godzinę. Ok, bardzo długo to wystarcza. Ósemka działa. Ok. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Zablokujmy podwozie, uruchomię wiertła. No i wysuwam tłoki. Może włączę też lampy, aby było coś widać. No i powiem wam, że wygląda to całkiem, całkiem dobrze. I nie podkopuje siebie. On nawet troszkę niżej mógłby mieć te wiertła, bo zobaczcie, że nie sięga do samego dna tej skały. Ale myślę, że w momencie, kiedy obniżymy podwozie, właśnie to jest dobry pomysł też, żeby tutaj dać obniżenie i zwiększenie podwozia. Zwiększ moc, zmniejsz tarcie. Aha, tu jest zmniejsz przesunięcie wysokości.
I zwiększ przesunięcie wysokości. Ok. Teraz go obniżymy nieco. I on wtedy powinien zdecydowanie lepiej tak te kamienie zbierać. Teraz możemy podjechać nieco do przodu i w ten sposób ten kamień do końca wydobywać. Myślę, że bardzo dobre to jest i bardzo wygodne rozwiązanie w takim pojeździe. Zobaczmy, jak to wygląda. O, zobaczcie, 43 tony żelaza już mamy. Także super, świetna sprawa. I to dopiero jeden kontener nawet nie jest pełny, a mamy ich 3. Także no zobaczcie spokojnie, ze 3 takie skały ten pojazd będzie w stanie wykopać, zanim on się zapełni. Tylko pytanie, czy on będzie w stanie z tym po prostu ten udźwig znieść i czy będzie w stanie jeździć w jakiś sensowny sposób pod takim obciążeniem. Ja sobie na razie tutaj wykopię tylko i wyłącznie ten jeden kamień, nie będę się bawił w szukanie innych. Podepnę się do bazy. W tym czasie poczekam, aż te surowce zostaną przetopione przez piece łukowe, wyprodukuję większą ilość komponentów i zacznę myśleć nad jakimś większym, ciekawszym projektem, czyli właśnie nad budową tej platformy wiertniczej, która ma wydobywać lód tutaj z tego pobliskiego zamarzniętego oceanu. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki za uwagę i zapraszam już wkrótce. Cześć!